Coś mi przerwało właśnie. Chyba za dużo z tego filmiku było. Czy co? Albo za mało pamięci w telefonie już, ale trzeba pousuwać jakichś filmików. To będą dwie części. Niestety, ale będą dwie części chyba filmiku. Puszek jest ogroma. Trzeba tylko pozbierać je. Ale nie wziąłem nic ze sobą takiego worka, nic. Wziąłem ten worek jeden, ten fioletowy, co widzieliście. No to chyba za mało. Jak się splątanie, to puszek. Ogrom jest tutaj, z cztery kilo by było jak nic, na pewno. Będzie tych puszek tu. Wszędzie trzeba rozejrzeć się, popatrzeć. I na pewno. Kurde, aż. Tu na razie tylko śmieci same. Widzicie, o. Tutaj też, o. Zobaczymy, czy jakieś puszeczki leżą. Ktoś tam zauważył. Właśnie. Są dwie. Pasowałoby się wziąć. To jest jedna. I tu jest druga. I taka cała torebka prawie. Idziemy dalej. Chyba dwa filmiki będą dzisiaj puszczone. Jeden za drugim. Bo coś mi się urwało. Właśnie. Ręka wleję. Chyba przełożę na drugą rękę sobie. Znajdziemy jakieś puszki. To pokażemy. A dobrobyt jeszcze pokażę wam, jaki tu jest. Tego co ten nie, nie mogę znaleźć. Właśnie. Ale tutaj się zobaczymy, coś będzie ciekawego. Śmieci jest wszędzie. Sami zobaczcie. To można wywozić tutaj. Się przydał jakiś, ale chyba ciągnik z przyczepą kurczę, na te śmieci.
Sami zobaczcie, ile tego tu jest. O, trzeszczy. Tu jest puszencja. Ale oczyścimy trochę z tego. O, też puszencja jest. Chciałem właśnie, żeby pokazać, ile puszek jest nad rzeką można znaleźć. Ale nie wiem, czy nie będę wracał. Tak się zachmurzyło trochę. Ale jeszcze się trochę kawałek przejdę. Smoknę to smoknę. Raz kiedyś tam może być. Trochę z cukru nie jest. No najgorzej się przeziębić. Właśnie. Jakieś ślady. Może boberki. No tu u nas bobrów pełno. Rzeką. Przepraszam za kaszelek taki. Dobra, idziemy dalej. Idziemy co jest dalej. Musiał wziąć worek duży i szelki. Fajnie pozbierać to wszystko. No ale tak też się trochę nagra. Zasobów też się znalazło. Listki lecą sobie. Ale już jesień. Zimno, zimna pora. Zimno już tak chodzić. Zbierać to wszystko. W październiku nie zacząłem, ale w październiku jeszcze wszystko jest zielone, trawa. A tu zielone. Byłem się przejść w październiku, to no trochę tak niemiło. Miło, bo zielono ładnie, ale nie można było znaleźć nic ciekawego. Te trawy, wszystko rośnie. Wszystko zarośnięte. Jest puszeczka. Tu następne śmieciuchy. Ale tylko zabieramy dzisiaj puszeczki. I buteleczki. Proszę, nie? Tu coś dalej było. Tu takie fajne echo. To jest do kopania fajne miejsce. Ale zaśmiecone są, zobaczcie, jak śmiecą te ludzie.
No to ogarnęli, ze sobą zabierali te śmieci, było dobrze. Właśnie. Ale nic nie zabierają ze sobą. To jest następna. Teraz trzeba wejść w krzaczki. Takie, o. O, tu jest jedna. Jedna. A pokażę następny. Jest następna. Jest ślimaczkiem. Następna. Raz. Taka zwrotna. Nie, to nie jest chyba. Łomża nie jest zwrotna. Ale piwo jest zwrotna buteleczka. Dwa. I trzy. Cztery puszki z takiego jednego miejsca. No. Zawsze można zabrać. Sprzedamy i kupimy jakieś woreczki. Może? Może wiosną. Jak coś da. To się zbierze. Worek już się zapełnił mi. O, te małe biorę chyba te woreczki. A jeszcze przed nami jest dużo tego wszystkiego. To chyba dwie części zrobiłem tego filmiku. Jedną już później wrócimy. A tutaj będzie druga część sprzątania rzeczki. Ale dobrobytów tylko. Na tą chwilę. Nie mam tyle woreczków i czasu. Ja to chcę wszystko oprzątnąć. No trochę tutaj by roboty było chyba na cały dobry dzień. Tu są następne śmieciuchy. Zobaczcie. Czemu to ludzie zostawiają? Dziwne pytanie. Podaję. Śmieciuchy i tyle. Nic więcej. Nic nie dbające o przyrodę ludzie. O, tu jest następna puszeczka. Jeszcze nachodził tutaj. I materiałów trochę by się znalazło. No już coś muszę gdzieś przechować. No to jest cała reklamówka z sami, zobaczcie.
A reklamówka. O, dobroci. Tylko gdzieś pasowało to przechować sobie. I nie wiem, gdzie to zbierać następne. Tu chyba zakończę te filmiki. I pójdziemy, popatrzymy gdzieś dalej. Tu jeszcze dużo jest tych takich miejsc. Można znaleźć. No i mówię, cztery kilo jak nic można znaleźć. Złomików i wszystkiego. Powiem wam tak szczerze. Pójdę tam dalej, schowam gdzieś ścieżką. Nie wiem, może dzisiaj jeszcze podjadę po to tu. Zobaczymy, tylko tam pójdę od drugiej strony rzeki. Jadę sobie samochodem. To już nie mam reklamówki żadnej. Mam woreczek, może woreczek ładować. To wy sądzicie na to? Albo zostawimy na jutro. Nagramy coś jutro jeszcze. A dzisiaj tylko jeszcze się przejdę tu. Zrobię jeszcze przegląd tego wszystkiego. No i co wam powiedzieć? Tutaj wam tak idę tą ścieżką sobie. Może pozdrowię. Pozdrowię osadnika, czyste giery. Ci, co ze subiki mi dali ostatnio. Dziękuję za to wszystkim. Ktoś z zagranicy subika dał. Też dziękuję. Nie wiem, Thomas? Thomas jakiś dał mi. Właśnie, też dziękuję. Eee. O, tych sprzątających. Tych, co jeżdżą na złomy, szukają skarbów złomowych. Też fajnie się ogląda, tak jak czyste giery. Pozdrawiam serdecznie. No i też pozdrówcie mnie, no, jak będziecie oglądać, jak chcecie. No tak mówiąc, to tu jeszcze o flamingi. Flamingówki to są. Mała reklamówka flamingów. Co tam wam jeszcze powiedzieć? A, miałem pozdrowić. No, Agnieszkę z Sulejówka pozdrawiam serdecznie. Też fajnie sprząta. Zobaczcie. Sami. Jeszcze tu jest puszeczka na oko. Musiałby się przejść, ale chciałem wziąć duży chyba worek jakiś. sto dwudziestolitrowy taki. Chyba to bym pozgarniał te puszeczki, puszki i butelki. Nie segregacja by się zważyło. Sorry. Za dużo wszystko nie na głowie. Więc co już mówię nawet to. Nie wiem, pozdrowić, ale mówię o czym innym. Ale śmieciów jest pełno. Tu wam pokażę coś jeszcze takiego fajnego.
No i zobaczcie, co jest. I depozyt. I też jest puszeczka jakaś. Jakieś kabelki. To nie wiem, co jest w tym worku. Jakieś śmieci. Jak zwykle śmieci. To pasowało gdzieś tutaj może schować, gdzieś przechować sobie. A może ktoś laćki potrzebuje do domu. Ostatnio ta kołdra była, co? A teraz są laciusia. Na drzewie sobie wiszą. Pozdrawiam laciusiów. A mi zobaczcie, wszędzie śmieci są. Wokoło śmieci są. Tu puszka. Widzicie tam niebieskiej? Puszeczka. Tu puszeczka. Buteleczka. Szkoda, że nie ma tego. Ma tego. Jak to się nazywa? To flaminga. Butelkomatu. Fajna sprawa by było, ale się tak właśnie dać. O, tu w pudełeczku następna flamingóweczka. Ech, i tak się przejść tym laskiem tutaj takim, takim zagraniczkiem. To trochę by się nazbierało. Mam zamiar też jeszcze zebrać sobie, to wam pokażę. Tutaj właśnie, to jest fajne takie miejsce chyba. Taką dziką różę. Wyostrzy się, o. I zrobić sobie tego, z tego winko. Co wy sądzicie o tym? To jest dobra sprawa, nie? Jest tych flamingówek tutaj pełno. Musiał przyjść z dużym workiem i nazbierać. Może jeszcze przyjadę. Ale filmiki, filmików chyba będzie mnóstwo z tego tutaj wypadu. Bo wam jeszcze, jeszcze coś pokażę. Wiecie, to uchwyci to. O, tu jest następna flamingówka. Tu nawet ciuchy jakieś są, a ktoś się rozbierał. Tam też flamingówka jeszcze leży. Jak zobaczycie, widzicie? Dużo tu jest skarbów, powiem wam szczerze. Ale to gdzieś muszę sobie przechować tą torebkę. Pasowałoby tu wjechać samochodem. Widzę, ścieżka jest fajna na samochód. I by pasowało wjechać sobie. A to co za grzybek? Jaki grzybek jeszcze tu rośnie se? Może tutaj schowamy se ładnie. Jak się rzucało w oczy. O, schowane.
Dobra. O, butelka jeszcze też chyba zwrotna. Ale nie wiadomo z czego. Się da wyostrzyć. A żubr. To żubra. Buteleczka. Szkoda, że nie mam tego butelkomatu. Też takie zbieram może. Dobra, następny filmik tyle samo trwa. Prawie. Pozdrawiam wszystkich oglądających i też sprzątających. Ech. No i to wszystko chyba. Dziękuję za wszystko. Pa! Łapka w górę i poproszę o subiki.